Sprowadź z nami auto z USA. Na portalu www.bitusa.pl sam wybierasz i licytujesz w USA. Ponad 100 aut jest już na placu przy ulicy Warszawskiej 53 w Gręzowie, obok serwisu Scanii. Taniej nigdzie nie kupisz. Zapraszamy.
W hicie Ekstraligi Awenta MKS Pogoń Siedlce przegrała 24-26 z Orkanem Sochaczew.
Jestem mega dumny z naszej drużyny. Fakt jest taki, że przyjeżdżaliśmy tutaj w trochę innym celu, żeby się ograć. Dopiero pod koniec okresu przygotowawczego udało nam się zebrać całą drużyną. Bardzo się cieszymy, że dzisiaj wywieziemy stąd bardzo cenne zwycięstwo. Fajnie, że się udało zgrać, pokazać charakter. To jeszcze nie jest to, co chcemy prezentować, ale jesteśmy na bardzo dobrej drodze. Dzisiaj wygrało serce, siła ducha, charakter. A te zwycięstwo chciałbym podedykować największej wojowniczce, czyli mojej córeczce.
Pogoniści prowadzili przez większość pierwszej połowy, ale tuż przed przerwą na tablicy pojawił się wynik 17-17. Po przerwie siedlczanie nie wrzucili wyższego biegu, do czego przyzwyczaili w poprzednim sezonie, a wręcz przeciwnie. Niewykorzystane rzuty karne zemściły się na Pogoni. Po celnym kopie Petera Stenkampa w ostatniej akcji meczu Orkan wygrał 26-24. To pierwsza porażka drużyny Łukasza Nowosza w 2025 roku.
Ja myślę, że obydwie połowy do zapomnienia. Bardzo słaba dzisiaj nasza dyspozycja. Momentami nie wiem, gdzie zawodnicy byli myślami, ale na pewno nie na tym meczu. A myślę, że dobra lekcja. Gratuluję drużynie Orkana dobrego występu i dobrej postawy. My musimy teraz otrzepać kurz i szykować się do kolejnego starcia z Ogniwem.
13 września o 16:00 Pogoń zagra w Sopocie z Ogniwem.
Sponsorem programu był bezpośredni importer aut z USA www.bitusa.pl. Sprowadź z naszą firmą auto z USA bitusa.pl.